Cześć! Dzisiaj nagrywam Wam haul zakupowy z Rossmana i Superpharmu. W tej chwili trwają dni promocyjne, w których możemy kupić dużo produktów przecenionych o minus czterdzieści, przecenionych o czterdzieści procent. I tak na przykład w Superpharmie ta promocja, o ile się nie mylę, trwa do końca tygodnia i to jest promocja na podkłady, na maskary, na pewno też na oczyszczanie twarzy, także demakijaż e, oraz na e, produkty pielęgnacyjne do, dla dzieci i chyba te, też na pielęgnację włosów, także też trzeba byłoby zobaczyć, to jest minus czterdzieści. Natomiast w Rossmanie jest minus czterdzieści procent na produkty do makijażu i z tego, co zwróciłam uwagę, to jest, dotyczy to szaf, które znajdują się w Rossmanach, a nie wszystkich jakby kosmetyków makijażowych, które też są na, na półkach, bo też takie się znajdują. No i ja oczywiście tutaj bardzo poszalałam, bo mam taką reklamówkę, akurat ta jest z Superpharmu, w stanie no kiepskim, ale pokazuję Wam ją, ponieważ no, taką dostałam. I faktycznie w Superpharmie kupiłam więcej rzeczy. Aha, i nie wspomniałam w ogóle, że w Rossmanie ta promocja trwa do dwudziestego ósmego, a w, w Superpharmie do bodajże końca tego tygodnia, także w sumie chciałam szybko wgrać ten filmik, tak żebyście jeszcze ewentualnie zdążyli pójść na zakupy i, i coś tam z tego skorzystać. No i to ma być taki szybki haul, ponieważ jestem w trakcie pieczenia sernika bez sera, co jest czymś dla mnie nowym i, <laughs> i, i mam nadzieję, że, że uda mi się to dzisiaj zrobić i uda mi się w ogóle zrobić ten sernik, że on będzie smaczny, a jak wyjdzie, to wstawię Wam fotki. <laughs> Także zacznę, może przejdę szybko do rzeczy. Jeśli chodzi właśnie o Superpharm, bo tak naprawdę tego było więcej, to kupiłam sobie, no to jest akurat nie, nie coś, co było przecenione minus czterdzieści, no ale było na, na jakiejś tam przecenie. To jest takie serum, aktywne serum do rzęs Elbiotica, o tym też już słyszałam, kosztowało mnie to coś w granicach dziewięć złotych, także mam nadzieję, że, że będzie fajne. No jeszcze nie stosowałam, to są, mówię, wczorajsze chyba bodajże, wczorajsze, tak, wczorajsze zakupy. Kolejną rzeczą, bo tak przechodzę pomalutku do, do sedna praktycznie, więc kolejną rzeczą jest Denivit do zębów, pasta wybielająca i kosztowała mnie ona sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, także też myślę, że taka cena dosyć, dosyć fajna. Następnie kupiłam sobie laktacyd, który, który kosztował mnie coś w granicach siedem złotych, nie pamiętam dokładnie. No i słuchajcie, no i kolorówka, no bo w sumie o kolorówce miało być tutaj najwięcej, o podkładach, o maskarach i tak dalej. Ja maskar żadnych nie kupiłam. Teraz możecie chyba słyszeć jakieś dźwięki w, w tle, ponieważ jest sobota i wszyscy oczywiście chętnie się bawią, studenci i tak dalej.
Od samego rana, niejednokrotnie. I słuchajcie, kupiłam podkłady i powiem Wam szczerze, no tak strasznie no tutaj poszalałam. Zaraz zobaczycie dlaczego. Bo ja po prostu nie wiem, nie wiem co mnie opętało, ale kupiłam sobie tyle podkładów, że chyba nie zdążę ich zużyć do końca przyszłego roku. I wydaje mi się, że chyba zrobię z nich zupę, bo to jest najlepszy y, sposób, żeby się ich pozbyć. Słuchajcie, kupiłam cztery podkłady, także no szok straszny. Pierwszy z nich to jest Maybelline Affinitone. I ten podkład kosztował mnie po przecenie około piętnaście złotych, a cena regularna to jest dwadzieścia, dwadzieścia osiem, coś tego typu. Ja chciałam ten podkład kupić w takiej wersji z pompką, natomiast tam w ogóle nie było gamy kolorystycznej odpowiedniej dla mnie i w ogóle nie mogłam nic, nic dobrać. To były odcienie, które były po prostu... Teraz nastąpił zrzut szkła. Śmieciarka przyjechała, także przepraszam. I wybrałam właśnie ten, stwierdziłam, to jest akurat w kolorze siedemnaście Rose Beige i wybrałam właśnie tą, ten typ podkładu, ponieważ no, z pompką po prostu nie mogłam dobrać do siebie koloru, także to jest ten, byłam go bardzo ciekawa, no i mam, proszę bardzo. Kupiłam też gdzieś tam na półkach podkład z A A, nie wiem w sumie po co, bo, bo mam dużo tych podkładów, ale kiedyś go używałam i on był całkiem fajny, kosztował chyba w granicach dziesięć złotych, w kolorze cztery czekolada, także coś takiego. Kupiłam również Healthy Mix z Bourjois, który bardzo mnie kusił już od dłuższego czasu. Jak tylko kupiłam sobie korektor, to stwierdziłam, że na pewno będę musiała sobie następnym razem kupić ten podkład. On regularnie kosztuje w granicach, w Superpharmie kosztuje w granicach sześćdziesięciu złotych. Ja go kupiłam za trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, także myślę, że cena naprawdę tutaj jest ciekawa. W ogóle nie miałam jakoś dnia na, na wybór kolorów i radziłam się ekspedientek, także nie wiem, czy, czy to zostało dobrze dobrane. Nie wiem, jakoś zupełnie nie miałam wczoraj takiego dnia na, na, na kupowanie kosmetyków, tak czasami jest. Po prostu tu mi się nie podobało, tu miałam całą zapaćkaną rękę tymi podkładami, po prostu szaleństwo kupowałam. Także kupiłam sobie w kolorze numer pięćdziesiąt pięć, to jest Dark Beige. Ja mam nadzieję, że on będzie dla mnie dobry. Ja w ogóle lubię takie trochę ciemniejsze kolory na, na buzi, bo, no, zawsze się lekko przyciemniam. Bronzerem też, ale zawsze się lekko przyciemniam, bo ja mam ogólnie buzię troszeczkę jaśniejszą aniżeli resztę ciała, więc wydaje mi się, że po prostu wyglądałabym ko- komicznie, gdybym gdybym e, przepraszam, ale sprawdzam, bo coś mi się wydawało, że w ogóle nie nagrywam, więc e, okej, wracam do tematu, więc wydaje mi się, że właśnie ciemniejszy kolor tutaj u mnie będzie lepiej się sprawdzał. Bardzo jestem go ciekawa, no ale oczywiście mam tyle podkładów, że zanim do niego przejdę, no to minie, nie wiem, pół roku.
No i ostatnim podkładem jest podkład Stay Matte z Rimmela i przyznam Wam szczerze, że odkleiłam cenę i nie pamiętam, ile on kosztował, także no, w kolorze trzysta trzy True Nude i no nie był, nie był drogi, na pewno nie był drogi, nie wiem, kosztował może coś w granicach dziesięciu złotych, może lekko za dziesięć złotych, także na pewno nie był, nie był drogi. No i to by było tyle. No już nie chcę w ogóle mówić, ile mnie to kosztowało, no bo wiadomo. I tutaj, aha, i jeszcze skusiłam się na, bo, bo była właśnie też promocja na produkty do demakijażu, także kupiłam sobie tutaj z, z Ziai płyn do demakijażu oczu. No on jest taki zwykły, nie bez olejków, nie jest dwufazowy. Kosztował mnie dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, także stwierdziłam, że wspieramy rodzime e, marki. Także to jest to. I to by było na tyle. Do tego miałam możliwość od trzydziestu pięciu złotych, miałam możliwość dokupić sobie jakąś tam rzecz, tam zawsze są takie promocje za jakąś tam minimalną kwotę i to było, do wyboru była Soraya płyn micelarny. Ja go kupiłam za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć chyba, tak jak mówię, przy trzydziestu pięciu złotych złotych można było sobie tutaj wybrać produkt oraz ja miałam tam przekroczoną oczywiście tą kwotę, więc mogłam sobie dobrać jeszcze jeden produkt, albo właśnie płyn micelarny, albo takie chusteczki do wycierania kurzu, czy, czy czyszczenia łazienki, więc ja wybrałam sobie akurat do czyszczenia kurzu, ale nie będę Wam pokazywać, bo, no bo tutaj jakby nie ma nic specjalnego. Także to by był Superpharm. Dostałam jakieś tam bony, które mogę sobie zrealizować na piętnaście złotych rabatu, na jakieś tam przy zakupach za minimum osiemdziesiąt złotych i przy zakupach za minimum sto trzydzieści złotych mogę sobie dwadzieścia pięć złotych odjąć od, od, od moich zakupów. Także dostałam dwa takie bony, no oczywiście jest to kuszenie i pewnie skorzystam, <laughs> ale okej. No i to było tyle, jeśli chodzi o Superpharm. Natomiast byłam jeszcze oczywiście w Rossmannie, bo się okazało, że jest też promocja w Rossmannie. Ja ogólnie chyba bardziej preferuję, powiem Wam, Rossmana, ponieważ, um, ponieważ jeśli chodzi o Superpharm, ja mam wrażenie, że w Superpharmie są po prostu droższe rzeczy i te, te regularne ceny są po prostu większe i teraz jak jest jakaś promocja, no to tak czy inaczej wychodzi, że tak naprawdę w Rossmannie jest coś na, na, na zwykłej promocji, jest coś po prostu normalnie tańsze, więc preferuję bardziej Rossmana. Poza tym w Rossman, Rossmanów jest więcej, one są dla mnie bardziej dostępne, no ale w Superpharmie właśnie są różnego rodzaju jakieś tam promocje, są, jest karta, na którą można zbierać punkty, no i tak dalej, i tak dalej, także też w sumie no marketing, po, po, pod kątem marketingowym Superpharm, jeśli chodzi o dostępność, to Rossman i ceny to Rossman. I byłam wczoraj w Rossmannie i przyznam wam szczerze, że za wiele rzeczy nie kupiłam, bo to już było takie trochę na siłę, wydaje mi się. Stałam przed tymi półkami, szukałam, tam wybierałam, yy, mazałam się i tak dalej. No po prostu chyba nie był to wczoraj mój jakiś tam najlepszy dzień, a poza tym jakby informacja o tym, że jest minus czterdzieści procent w Rossmannie dotarła do mnie później, aniżeli o właśnie Superpharmie, więc no trochę tutaj... Mm, dlatego tak to wyszło, że no nie miałam specjalnie jakichś tam potrzeb, a nie chciałam szukać na siłę y, jakichś tam rzeczy.
I kupiłam sobie lakier do paznokci z Rimmel Salon Pro. I to jest ten lakier, który ja mam dzisiaj na paznokciach. Wczoraj sobie nim pomalowałam od razu paznokcie, bo byłam bardzo ciekawa. To jest kolor trzysta dziewięćdziesiąt jeden Celebrity Bash. I jak na razie, no nie będę się tu za dużo wypowiadać, ale wiem jedynie tyle, że jakoś strasznie długo mi sechł, do tego stopnia, że dzisiaj jak się obudziłam, to miałam fajne takie e, prążki na paznokciach, więc chyba efekt specjalny. I powiem Wam jeszcze, że kupiłam sobie błyszczyk z firmy Miss Sporty, także bardzo tani. On mnie kosztował coś koło pięciu tam z groszami, a ten nie, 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 nie powiedziałam, on kosztuje regularnie około osiemnastu złotych, a za niego zapłaciłam chyba około dziesięć złotych, także no opłacało się. Jeśli lubicie takie właśnie lakiery z Rimmel, to polecam Wam serdecznie, bo teraz jest naprawdę duża okazja, żeby no, kupić po prostu ten produkt taniej. I kupiłam sobie właśnie błyszczyk z Miss Sporty, który regularnie kosztuje coś w granicach dziesięciu złotych i to jest właśnie błyszczyk, który ja mam dzisiaj na ustach. I to jest błyszczyk, który no, nadaje mi taką, takie czerwone usta, taką czerwień głęboką, z którą nie do końca się jeszcze oswoiłam. Jako że no, nagrywam w sumie w tym kolorze Wam filmik, no to w sumie liczy się z tym, że pewnie będzie, ale beznadziejnie wyglądasz, albo <laughs> masz wielkie usta, albo nie wiem, co tam jeszcze. No ale zdecydowałam się, mówię, okej, może po prostu ocencie, stwierdźcie, czy, czy wygląda fajnie, czy, czy nie wygląda fajnie. Podejrzewam też, że światło tutaj jest nie do końca takie, jak ja mam w domu, no bo pogodę mamy beznadziejną, więc no po prostu czego tutaj oczekiwać. No ale zdecydowałam się, kupiłam, mówię, no za pięć czy sześć złotych, no to nie jest jakaś wielka tragedia. No i powiem Wam, że w ogóle jeśli chodzi o, yy, o sam błyszczyk, już nie, nie mówiąc o kolorze, fajny jest, podoba mi się i nie wiem, czy się nie skuszę tam kiedyś, bo, bo teraz to była przesada, na jakieś inne kolory, ponieważ fajnie, fajnie na ustach mi się go nosi. Jest naprawdę taki treściwy, nie, nie jest taki wodnisty, nie jest taki mocno lepiący, także to są błyszczyki Miss Sporty Hollywood Lip Gloss. Bardzo ładne, wyglądają bardzo ładnie, mają bardzo ładną gamę kolorystyczną, także polecam serdecznie. No i byłam jeszcze <laughs> w T K Maxxie. Nie wiem po co, <laughs> ale poszłam tam i jakoś tak trafiłam na krem pod oczy z firmy Joskin. Generalnie tutaj nastąpiła z mojej strony pomyłka, bo ja szukałam firmy Yasumi. Myślałam, że gdzieś ją znajdę w jakiejś tam drogerii, takiej z tych droższych. No i w T K Maxxie znalazłam właśnie tą firmę Joskin. I ja byłam święcie przekonana, że to jest to, czego ja szukam. Nie pamiętałam tej wcześniej, nie pamiętałam tej wcześniejszej nazwy, więc myślałam, że to Yasumi to jest właśnie to Joskin. No i skusiłam się na krem pod oczy. To jest krem e, plus czterdzieści. Ja nie mam czterdziestu lat, ja mam niecałe trzydzieści, <laughs> ale jakoś tak stwierdziłam, że musi być chyba fajny. E, kosztował regularnie siedemdziesiąt siedem złotych, a ja za niego zapłaciłam trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. To jest krem do, pod oczy.
To jest trzydzieści mililitrów, także właściwie może to być dobry, e, dobry zakup, tak mi się wydaje. Wczoraj go użyłam pierwszy raz. On tak wygląda. Jest dosyć duży i on ma tutaj nam, e, zniwelować wszelkie zasinienia, obrzęki. On ma nam redukować wszystkie jakieś tam linie, zmarszczki, także no jest taki zaawansowanym reduktorem e, jakichś tam wytwo-, wytworów czasu niestety. E, tak, tak to bym nazwała. E, no i to, i to by było na tyle. I tu mam jeszcze takie dwa, bonus, dwie bonusowe, e, dwa bonusowe zakupy i to są zakupy z Biedronki. E, jeden z nich to jest, e, zmywacz do paznokci z firmy oczywiście Be Beauty. I powiem Wam, że jest naprawdę fajny, nie wysusza mi skórek i ma taki śmieszny zapach. E, Po, po zmyciu już lakieru zostaje nam taki właśnie delikatny zapach kojarzący się z perfumami Jungle Kenzo. Nie wiem, czy kojarzycie, to jest taki no, strasznie mocny, intensywny zapach, ale no jest taki bardzo specyficzny i raczej chyba no, każdy z Was wie, o czym, o czym mówię. I na paznokciach tutaj, właściwie przy skórkach, no taki delikatny ten, ten zapach, no mi nie przeszkadza absolutnie. On się gdzieś tam nie unosi wokół mnie, więc myślę, że to jest, to jest fajne. No i powiem Wam szczerze, nie wysusza mi tych skórek i dobrze zmywa lakier, także może to być naprawdę mój hit. Bardzo tania rzecz, pięć sześć złotych. No i kupiłam sobie jeszcze mm, taki spray z firmy Isae. Tutaj jest napisane, że nie ma alkoholu, że nie ma barwników, także może też być dosyć dobry. Zapach ma też przyjemny, taki porównywalny do Nivea, także no, kosztował chyba trzy złote, więc ja lubię czasem sobie gdzieś tam po prostu się w ciągu dnia odświeżyć yy, i, i czuć jakąś taką delikatną mgiełkę, więc akurat tutaj myślę, że to jest idealne. I dobrnęłam do końca. E, powiem Wam tak, e, zaraz właśnie zabieram się za sernik, o którym wspomniałam, więc tak jak mówiłam, e, zmieniając temat, e, możliwe, że zamieszczę Wam tutaj na końcu zdjęcia, czy on wyszedł, czy nie wyszedł. Jeśli podobało się Wam z któryś, któryś z tych zakupów, które Wam pokazałam, to macie jeszcze okazję część z tych rzeczy sobie kupić. Ja tutaj mocno poszalałam, ale no kobietą być. <laughs> Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, pozdrawiam serdecznie, pa pa.